Moi rodzice przekonali mojego męża, że zasługuje na coś lepszego i wszyscy mnie opuścili, gdy nie mogłam dać im wnuków. 3 lata później są w szoku, gdy widzą mnie. Ja, 30-letnia kobieta, niedawno natknęłam się na moich rodziców i mojego byłego męża, Scotta, 33 lata, i naprawdę nie wiem, jak się czuć w związku z tym spotkaniem. Dla kontekstu, moi rodzice i ja nie rozmawialiśmy ze sobą od prawie 3 lat, a to samo dotyczy mojego byłego męża. Rozwiedliśmy się 3 lata temu i od tego czasu nie mieliśmy kontaktu. Właściwie zrobiłam wszystko, co w mojej mocy, aby upewnić się, że nie będę musiała ich więcej widzieć, ponieważ praktycznie zrujnowali moje życie i zdrowie psychiczne, kiedy jeszcze byłam z nimi, do tego stopnia, że czułam, iż nawet nie zasługuję na istnienie. Po rozwodzie przeprowadziłam się na przedmieścia i próbowałam zbudować osobne życie z dala od wszystkich i wszystkiego, co związane z moją przeszłością. Dlatego spotkanie ich niedawno było dla mnie ogromnym szokiem i powiedziałam im kilka rzeczy, co do których nie jestem pewna, czy były najlepszym posunięciem. Moi rodzice zawsze pragnęli syna i nie to, że traktowali mnie źle w dzieciństwie, ale dla mnie było bardzo oczywiste, że traktowaliby mnie inaczej, gdybym była chłopcem. Moja matka nawet kilkakrotnie o tym mówiła, a ja starałam się być synem, którego nigdy nie mieli, ale mi się nie udało. Po ukończeniu studiów i rozpoczęciu samodzielnego życia nadal starałam się utrzymać kontakt z rodzicami, ponieważ jakkolwiek by nie było, byli moją rodziną i jedyną, jaką miałam, ponieważ nie byłam szczególnie bliska z dziadkami, a także nie miałam wujków ani ciotek, którzy byliby dla mnie wsparciem. Zatem zaakceptowałam swój los, że niezależnie od tego, jak bardzo mnie odpychali, nadal byli moją jedyną rodziną, a nawet jeśli nie wykazywali wielkiego zainteresowania, aby utrzymać kontakt, i tak próbowałam go utrzymać. Kiedy miałam około 23 lat, zaczęłam spotykać się ze Scottem. Spotkaliśmy się na koncercie i od razu poczuliśmy chemię. Po 6 miesiącach związku przedstawiłam go moim rodzicom, a wtedy zaczęli wykazywać większe zainteresowanie, aby utrzymać kontakt ze mną. Częściej dzwonili do mnie, pytali o mój związek i w zasadzie okazywali większe zainteresowanie moim życiem. Zauważyłam tę zmianę, ale ponieważ była to zmiana na lepsze, nie myślałam o tym zbyt wiele i po prostu ją zaakceptowałam. Im dłużej byłam z Scottem, tym bardziej moi rodzice angażowali się w moje życie, a w pewnym momencie wydawało się, że wszyscy jesteśmy jedną wielką, szczęśliwą rodziną. Byłam z tego bardzo zadowolona, ponieważ to było wszystko, czego kiedykolwiek pragnęłam, więc nie zaczęłam tego kwestionować, chociaż naprawdę powinnam była.
Po nieco ponad 2 latach związku zaręczyliśmy się, a potem pobraliśmy się po 3 latach razem. Po ślubie wszystko przez jakiś czas było całkiem w porządku, a ja cieszyłam się życiem jako nowożeńka. Ale 6 miesięcy po naszym ślubie moi rodzice zaczęli sugerować, że chcą wnuka. Miałam wtedy tylko 26 lat i nie byłam dokładnie gotowa. Chciałam poczekać jeszcze kilka lat, zanim zacznę starać się o dziecko. Jednak na ich naleganie porozmawiałam ze Scottem na ten temat, a on był bardzo za pomysłem założenia rodziny, więc z powodu jego entuzjazmu postanowiliśmy zacząć próbować mieć dziecko wkrótce po ślubie. Próbowaliśmy przez długi czas, ale nawet po kilku miesiącach nie udało nam się zajść w ciążę. Zaczęliśmy podejrzewać, że coś jest nie tak i zdecydowaliśmy się na badania. Niestety, okazało się, że jestem niepłodna. Był to ogromny szok dla nas obojga, ale bardziej jeszcze dla moich rodziców, którzy byli rozczarowani i nawet nie zrobili sobie trudu, by to ukryć. Kiedy ogłosiliśmy to naszym rodzicom, mój tata faktycznie wstał i wyszedł. Zamiast mnie pocieszyć, postanowiliśmy przez chwilę przestać próbować. A Scott i ja porozmawialiśmy o próbie innych metod jak IVF, ale to by nas kosztowało dużo, a sukces przy naszym pierwszym podejściu nie był nawet gwarantowany. Więc musieliśmy odłożyć nasze plany na założenie rodziny na jakiś czas, aż zaoszczędzimy więcej pieniędzy, aby móc sobie pozwolić na kilka rund IVF. Byliśmy z tym zadowoleni, mimo że byliśmy trochę przygnębieni, ale moi rodzice byli ekstremalnie nieszczęśliwi. Przestali nas odwiedzać, przestali ze mną rozmawiać i nieważne jak bardzo starałam się im wyjaśnić, że to nie była do końca moja wina, po prostu nie byli gotowi tego usłyszeć. Po kilku tygodniach czułam się tak zawiedziona ich zachowaniem, że zadzwoniłam do nich i powiedziałam, co o tym myślę. Powiedziałam im, że traktowali mnie zbyt okrutnie, tylko dlatego, że nie mogłam teraz dać im wnuka, co sprawiło, że zaczęłam wątpić, czy będą w stanie być dobrymi dziadkami, gdy rzeczywiście będę mogła mieć dziecko. Powiedziałam im, że traktowali mnie surowo przez całe życie tylko dlatego, że nie byłam chłopcem. I mogłam zobaczyć, jak inaczej traktowali mojego męża. Przez długi czas próbowałam to wszystko zignorować i utrzymać naszą relację, ale teraz nie byłam zainteresowana utrzymywaniem z nimi kontaktu i doceniłabym, gdyby na zawsze trzymali się z dala ode mnie. Bardzo trudno mi było to zrobić, ponieważ przez długi czas chciałam tylko ich aprobaty. Ale teraz zdałam sobie sprawę, że to prawie niemożliwe.
Ale zamiast przeprosić, postanowili zaostrzyć swoje stanowisko i byli w porządku z tym, że nie będę z nimi rozmawiać, ponieważ byłam zresztą bezwartościowa jako kobieta, ponieważ nie mogłam mieć dzieci i nie chcieli mieć ze mną nic wspólnego. Bolało mnie to usłyszeć, ale przynajmniej wiedziałam, na czym stoję z nimi. Po tym telefonie naprawdę nie rozmawiałam z rodzicami i nasza relacja była zakończona. Kiedy opowiedziałam Scottowi o tym telefonie, był na początku bardzo empatyczny, ale po kilku dniach zaczęłam zauważać, że nawet jego zachowanie wobec mnie się zmienia. Początkowo to zignorowałam, ponieważ już przechodziłam przez bardzo trudny czas psychicznie, więc nie chciałam przyznać sobie, że może nawet mój mąż mnie zostawi. Więc zaczęłam udawać, że nic się nie dzieje i że wszystko jest w porządku. Ale w ciągu kilku miesięcy stał się zupełnie inną osobą i był bardzo zimny wobec mnie przez cały czas. Starałam się z całych sił uratować nasz związek, wkładając wszelkie wysiłki, jakie mogłam, ale to nie pomogło, ponieważ po 3 miesiącach wrócił do domu z papierami rozwodowymi i powiedział, że ma dość. Nie mogę powiedzieć, że byłam zszokowana, ale próbowałam z nim rozmawiać i powiedziałam mu, że zawsze możemy spróbować mieć dziecko później. Ale on powiedział mi, że jest wiele powodów, dla których chce ze mną skończyć i po prostu nie chciał w to wchodzić. Chciał, żeby to jak najszybciej się skończyło, ponieważ było to trudne dla nas obojga. Rozwód trwał prawie 7 miesięcy i były to najtrudniejsze miesiące mojego życia do tej pory. Byłam całkowicie sama i naprawdę się załamałam. Co gorsza, kilka tygodni po tym, jak powiedział mi, że chce rozwodu i się wyprowadził, dowiedziałam się od kilku krewnych, że Scott podobno mieszkał z moimi rodzicami. Wiedziałam, że nie mogę z nimi rozmawiać, więc postanowiłam porozmawiać o tym z moimi teściami. To była bardzo niewygodna rozmowa, ale powiedzieli mi, że moi rodzice podobno byli w kontakcie ze Scottem przez ostatnie kilka miesięcy i przypuszczam, że przekonali go, aby mnie opuścił, co skłoniło Scotta do podjęcia decyzji o odejściu ode mnie, chociaż moi teściowie nie sądzili, że to dobry pomysł. Ale pokłócił się z nimi i nie rozmawiał z nimi już. Nie znam szczegółów tego, co powiedzieli Scottowi, ale pamiętam, że moi teściowie powiedzieli mi, że Scott zasugerował, że moi rodzice powiedzieli mu, że zasługuje na coś lepszego. Więc wciąż nie jestem pewna, co dokładnie mu powiedzieli, ale przypuszczam, że po prostu byli zdesperowani, aby mieć syna za wszelką cenę. A ponieważ nie rozmawiałam już z nimi, nie mogli też mieć nadziei na wnuka z mojej strony, więc szybko postanowili wziąć Scotta pod swoje skrzydła i nakłonić go do odejścia ode mnie.
Po rozwodzie czułam się dość zrujnowana i zajęło mi kilka miesięcy, aby znów stanąć na nogi, ale mi się udało. Od tego czasu nie spojrzałam wstecz i zrobiłam wszystko, co w mojej mocy, aby zapomnieć o przeszłości i iść dalej. Po rozwodzie przeprowadziłam się z domu do przedmieść. Znalazłam nową pracę, zmieniłam swój wygląd i zablokowałam moich rodziców i Scotta w mediach społecznościowych. Powiedziałam również wszystkim moim starym przyjaciołom i krewnym, że nie chcę już nigdy nic o nich słyszeć i że nie chcę, żeby wiedzieli cokolwiek o mnie. Wszyscy to uszanowali, a przez ostatnie 3 lata byłam na terapii i całkiem dobrze mi się powodziło. Jedyną rzeczą, która mnie martwiła, była nieobecność dziecka, ponieważ mimo że nie miałam już męża ani rodziców, wciąż pragnęłam mieć dziecko. Czułam, że jestem gotowa, aby zostać matką. W zeszłym roku zaczęłam leczenie IVF i zaszłam w ciążę z pomocą anonimowego dawcy. 4 miesiące temu urodziłam swoją małą córkę i od jej narodzin życie jest całkiem świetne, a ja jestem naprawdę szczęśliwa. 4 dni temu spacerowałam z nią po ulicy, kiedy natknęłam się na moich rodziców i Scotta. Byłam naprawdę zszokowana, widząc ich na mojej ulicy, a na początku myślałam, że są tutaj, żeby mnie zobaczyć, ale zorientowałam się, że wychodzili z domu kilka ulic dalej, gdy mnie zauważyli. Dosłownie zamarłam i powinnam była wrócić do domu, ale po prostu nie miałam w sobie siły, żeby się ruszyć. Podeszli więc do mnie, przywitali mnie i natychmiast zapytali o dziecko, ponieważ według ich wiedzy byłam niepłodna. Odpowiedziałam im prawdą i w tym momencie już przetrawiłam, co się dzieje i zaczęłam wracać do domu. Ale Scott zatrzymał mnie i powiedział, że jest naprawdę szczęśliwy, że mnie spotkał, ponieważ ostatnio dużo o mnie myślał. Podobno przyjechali odwiedzić jego ciotkę, która niedawno wprowadziła się do tej okolicy i pomyślał, że spotkanie mnie to znak od wszechświata, że powinien naprawić nasze relacje i dać naszej miłości drugą szansę. Moi rodzice również stali tam i nalegali, abym zaprosiła ich do domu, aby porozmawiać o wszystkim, co działo się w moim życiu od ich nieobecności, ponieważ wyraźnie wiele przegapili. Byłam szczerze oburzona, że mówią coś takiego i naprawdę myślą, że zaproszę ich po wszystkim, co się wydarzyło w przeszłości. Zajęło mi 3 całe lata, aby się z tym uporać, a ja wciąż byłam na terapii, próbując poradzić sobie z moimi uczuciami. Więc miałam mały wybuch i powiedziałam im, że wolałabym zaprosić grupę krwiożerczych dzikich zwierząt do mojego domu niż ich, bo oni i tak byliby lepsi.
Powiedziałam im, żeby przestali z tymi bzdurami i przestali udawać, że naprawdę się o mnie troszczą lub interesują tym, co się dzieje w moim życiu. Bo jedynym powodem, dla którego chcieli ze mną rozmawiać, było to, że teraz miałam dziecko. Moi rodzice chcieli rozmawiać ze mną, ponieważ w końcu dostaną wnuka, a Scott chciał ze mną rozmawiać, ponieważ oczywiście nie mógł znaleźć nikogo innego i myślał, że skoro udało mi się zajść w ciążę raz, to zajście w ciążę ponownie nie będzie problemem, a on mógłby po prostu wrócić do mojego życia. Było to obrzydliwe, że widzieli we mnie tylko źródło dzieci, a nie prawdziwą osobę z prawdziwymi uczuciami. Wszyscy mnie opuścili, gdy najbardziej ich potrzebowałam, aby mnie wspierać emocjonalnie. Chociaż tego się spodziewałam po moich rodzicach, bo od dziecka dawali mi do zrozumienia, że wolą syna, a według nich jedyną wartością kobiety jest to, czy może być matką, czy nie. Ale prawdziwym szokiem był Scott, który spędził ze mną tyle lat i mnie pocieszał. Ale mimo to zgodził się na to, co powiedzieli moi rodzice z jakiegoś dziwnego powodu i zostawił mnie, gdy byłam na dnie. Nie zapomniałam o żadnym z rzeczy, które mi powiedzieli i po prostu je powtórzyłam. Więc skoro jestem bezwartościowa jako kobieta i Scott zasługuje na coś lepszego, może powinni mnie teraz zostawić w spokoju. I szczerze mówiąc, zawsze byłam bardzo cichą i nieśmiałą osobą, ale kiedy tamtego dnia skonfrontowali mnie na ulicy, krzyczałam na nich na cały głos. To było 3 lata gniewu, które wydobyły się jednocześnie, więc było to dość paskudne. Gdy skończyłam krzyczeć, pobiegłam z powrotem do domu i jak najszybciej zamknęłam drzwi. Czułam się po tym ekstremalnie źle, więc postanowiłam nie iść do pracy przez kilka dni i zostałam w domu z moim dzieckiem od tego czasu. Moja interakcja z rodzicami i Scottem od tego czasu kręciła się w mojej głowie w kółko. I szczerze mówiąc, nie miałam pojęcia, co z tym zrobić, aż do wczoraj wieczorem, kiedy otrzymałam telefon z nieznanego numeru. Nie wiem dlaczego, zazwyczaj nie odbieram telefonów z numerów, których nie znam, ale wczoraj postanowiłam odebrać. To był Scott po drugiej stronie, a za nim słyszałam moich rodziców szeptających w tle. Jestem pewna, że nawet nie starali się być cicho. Naprawdę chcieli, żebym wiedziała, że tam są. Tak czy inaczej, starałam się nie pozwolić, aby to zbytnio mnie dotknęło. Powiedziałam mu tylko, że nie chcę, żeby dzwonił do mnie ponownie, ponieważ w przeciwnym razie będę zmuszona podjąć kroki ostrożności przeciwko niemu, a nie chciałam tego robić.
Powiedziałam mu, że to samo dotyczy moich rodziców. Nie chciałam mieć z nimi nic wspólnego, a jedynym powodem, dla którego w ogóle odebrałam, było to, że chciałam, żeby wiedzieli, że skończyłam. Skończyłam 3 lata temu i nadal będę się tego trzymać. Ale Scott powiedział mi, żebym go wysłuchała. I mimo siebie nie mogłam rozłączyć się, więc pozwoliłam mu mówić. Powiedział mi, że wie, że popełnił błąd i że moi rodzice też, ale to wynikało z miejsca rozczarowania. Powiedział mi, że zarówno moi rodzice, jak i on sami naprawdę czekali na założenie rodziny, na posiadanie dziecka w rodzinie i tak dalej. Odkrycie, że jestem niepłodna i nie byłam nawet gotowa na przeprowadzenie IVF, dopóki nie mieliśmy wystarczająco dużo pieniędzy, było dla nich trudne do zaakceptowania, a nie poradzili sobie z tym w najlepszy sposób. Ale teraz naprawdę chcieli, żebym dała im drugą szansę, aby udowodnić, że są warci bycia częścią mojego życia. A po kilku sekundach powiedziałam mu, że nie wierzę w żadne bzdury, które próbują mi sprzedać. Nie przejęliby się mną, gdyby nie zobaczyli mnie z dzieckiem tego dnia. I to była prawda. Miałam dość ich udawania, że tak nie jest. I właśnie, gdy miałam zamiar się rozłączyć, moi rodzice odezwali się z tyłu i powiedzieli, że to było dokładnie takie zachowanie, za które mnie odcięli. Podobno wierzyli, że byłam bardzo egoistyczna i myślałam tylko o sobie, gdy dowiedziałam się, że jestem niepłodna. Więc zamiast dać wszystkim przestrzeń, ciągle narzucałam im swoją obecność i próbowałam zmusić ich do pocieszania mnie i zwracania na mnie uwagi przez cały czas, mimo że oni także zmagali się z wiadomością. I dlatego wszyscy ostatecznie mnie odepchnęli, co doprowadziło mnie do sytuacji, w której nie miałam nikogo, kto by mnie wspierał. Nie kontynuowałam rozmowy po tym. Po prostu się rozłączyłam i wiem, naprawdę wiem, że próbowali mnie zmanipulować, ale nie mogę się powstrzymać od wątpliwości. Więc tylko dla własnego spokoju muszę zapytać, czy byłam naprawdę egoistyczna, prosząc o pocieszenie po tym, jak dowiedziałam się, że jestem niepłodna. Edycja. Przede wszystkim wiele osób chciało wiedzieć, dlaczego moi rodzice nie próbowali mieć innego dziecka po moim urodzeniu, jeśli tak bardzo pragnęli chłopca. Cóż, moja matka musiała zmagać się z wieloma komplikacjami podczas swojej pierwszej ciąży, a lekarze zasugerowali, aby poczekała kilka lat, zanim spróbuje ponownie. Ale nawet gdy mnie miała, była w swoich trzydziestkach, a czekanie kilka lat dłużej oznaczałoby, że musiałaby czekać do późnych 30. lat, co oznaczałoby, że ciąża byłaby jeszcze bardziej ryzykowna. Tak jak ja musiałam bardzo walczyć, aby począć i ostatecznie odkryłam, że jestem niepłodna, moja matka również musiała zmagać się, aby mnie począć. Jedyne, co się różniło, to to, że kiedy ona walczyła, to jej teściowa była dla niej okrutna.
Ale tym razem, gdy chodziło o mnie, to moja własna matka nie mogła pomyśleć o mnie w ogóle. To był powód, dla którego nie mogli mieć innego dziecka i utknęli tylko ze mną, córką. Nie wiem dokładnie, jaką relację Scott miał ze swoimi rodzicami, ale z tego, co zauważyłam, zdają się teraz całkiem dobrze dogadywać. Nie wiem, czy udało im się pogodzić po ostatniej kłótni, którą mieli, ponieważ nie utrzymywałam kontaktu z jego rodzicami i oczywiście nie rozmawiałam ze Scottem o tym, ale Scott jest jedynakiem. Zdecydowanie nie miał konkurencji. A za każdym razem, gdy odwiedzałam jego rodziców, mogłam zobaczyć, że naprawdę go kochają i traktowali go dobrze od dzieciństwa. Więc naprawdę nie mam pojęcia, dlaczego tak mocno przywiązał się do moich rodziców. Przynajmniej z moimi rodzicami wiedziałam, że chcieli syna. Dlatego zaczęli tak traktować Scotta, ale w przypadku niego nie mam pojęcia, co poszło nie tak. Przez ostatnie 3 lata tylko próbowałam zapomnieć o tym wszystkim, więc naprawdę nie myślałam o tym, ani tego nie kwestionowałam, ale teraz, gdy to podnosicie, czuję, że muszę porozmawiać z moimi byłymi teściami i dojść do sedna sprawy, przynajmniej z ciekawości. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że to rozwiewa wszelkie wątpliwości, które ludzie mieli. Aktualizacja 1. Postanowiłam porozmawiać z moimi byłymi teściami i dowiedzieć się, dlaczego dokładnie Scott zachowywał się w ten sposób. Szczerze mówiąc, nie mogłam wymyślić ani jednego powodu, dla którego musiałby odwiedzić swoją ciotkę z moimi rodzicami. To było po prostu dziwne. Już wiedziałam, że to nie była moja wina. Porzucili mnie, gdy ich potrzebowałam, ponieważ są okropnymi ludźmi i wiedziałam, że tylko próbują mnie manipulować. Chciałam tylko trochę pocieszenia i nie chciałam obarczać moich przyjaciół tym, ponieważ jest to zbyt osobiste i dlatego to tutaj opublikowałam. Więc dziękuję bardzo wszystkim, którzy mnie pocieszyli i upewnili się, że wiem, że nie jestem tutaj złym człowiekiem. W każdym razie, kontakt z nimi po 3 latach braku kontaktu był dość niezręczny, ponieważ ostatni raz rozmawiałam z nimi w czasie rozwodu. Ale na szczęście byli dość zadowoleni, że odezwałam się do nich, a po chwilowej rozmowie postanowiłam przejść do rzeczy i zapytać ich, dlaczego Scott był tak blisko moich rodziców i czy mieli z nim kontakt, czy nie. Powiedzieli mi, że kilka miesięcy po ostatniej kłótni zdołali się pogodzić ze Scottem i obecnie mieli z nim kontakt. Ale on również utrzymywał kontakt z moimi rodzicami. Powiedzieli mi, że jako dziecko był kochany, więc nie próbował zastąpić swoich rodziców moimi. Ale podobno moi rodzice byli dość podejrzani i od początku naszego związku starali się pozyskać go dla siebie.
Nawet gdy byliśmy razem. Scott mówił swoim rodzicom, że moi rodzice czasami zapraszali go na kolację, nawet gdy byłam zajęta, i że był tam dla nich osobno. Myślał, że to coś, czym można się pochwalić, ponieważ wierzył, że zaimponował moim rodzicom, będąc po prostu sobą. Co było częściowo prawdą, ponieważ był chłopakiem, a to wystarczyło, aby zaimponować moim rodzicom. Tak więc spędzili już sporo czasu razem, bez mojej wiedzy, i zaczął postrzegać ich jako figury rodzicielskie, mimo że miał swoich rodziców, których również szanował. To było naprawdę skomplikowane, a do tego moi rodzice ciągle obsypywali go naprawdę drogimi rzeczami i pisali mu czeki cały czas. To były pieniądze, które Scott zaoferował wykorzystać na IVF, gdy byliśmy razem, ale myślałam, że blefuje, ponieważ wtedy nie mieliśmy tyle pieniędzy i nigdy nie mieliśmy. Nie chciałam, żeby robił cokolwiek podejrzanego dla pieniędzy i nie chciał mi powiedzieć, że dostał dużą sumę pieniędzy od moich rodziców, ponieważ musiałby mi wtedy ujawnienie, jaką miał z nimi relację. Ale nawet po tym odrzuciłam IVF, ponieważ nie sądziłam, że ma pieniądze i chciałam oszczędzać, a to właśnie moi rodzice wykorzystali, aby manipulować nim przeciwko mnie, mówiąc, że zasługuje na coś lepszego, kogoś, kto w niego wierzy. Ostatecznie w ciągu kilku miesięcy udało im się go wyprać mózg, co doprowadziło go do opuszczenia mnie. Moje byłe teściowie przeprosili mnie za to, ale wyjaśnili również, że mimo że nie zgadzali się z rodzajem relacji, jaką Scott miał z moimi rodzicami, był ich jedynym synem, więc nie mogli go również odciąć. I nie obwiniam ich. Nie są mi nic winni i byli po prostu mili, mówiąc prawdę. Ale teraz, kiedy znam prawdę, nie mam powodu, by ich słuchać, jeśli będą próbowali się ze mną skontaktować. Wszyscy są obrzydliwymi ludźmi i nie są warci mojego czasu. Aktualizacja 2. W końcu postanowiłam wrócić do pracy po prawie 2 tygodniach urlopu. Na szczęście mam jeszcze sporo dni urlopu macierzyńskiego, ponieważ nie wzięłam pełnych 6 miesięcy od razu, a polityka mojej firmy jest dość elastyczna. W domu była tylko moja córka i jej opiekunka, a ja ufam tej kobiecie bezgranicznie. Ma wiele referencji i znam ją osobiście. To naprawdę dobra kobieta. Zatem w połowie dnia roboczego, gdy otrzymałam od niej telefon, powiedziała mi, że zdecydowała się zabrać moją córkę do siebie, ponieważ nie była pewna, czy zostanie w moim domu będzie bezpieczne, czy nie, z powodu mojego byłego męża. Postanowiłam pozwolić jej zabrać moją córkę do siebie, aby były bezpieczne, i natychmiast zadzwoniłam na policję, wracając do domu. W rozmowie telefonicznej już mnie poinformowała, że Scott stał na zewnątrz przez kilka minut i krzyczał, żebym wyszła.
A gdy zdał sobie sprawę, że mnie tam nie ma, zaczął próbować wyważyć drzwi. Krzyczał bardzo głośno, a moja córka płakała, więc miała dobry pomysł i zadzwoniła do mnie, żebym mogła powiadomić policję, a ona mogła wyjść przez tylną drzwi i iść do swojego domu przez bramę w ogrodzie, ponieważ mieszkała kilka minut stąd. A podczas gdy ja radziłam sobie z moim byłym mężem i policją, przynajmniej moje dziecko byłoby bezpieczne i zdrowe. Szczerze mówiąc, wszystkie zasługi dla niej, ponieważ jej priorytetem była bezpieczeństwo i dobro mojego dziecka i tak powinno być. Tak czy inaczej, kiedy wróciłam do domu, policja już była i było dla mnie bardzo oczywiste, że Scott był pijany. To było dziwne, ponieważ było dopiero 12 po południu, a to nie jest czas na bycie pijanym, ale oto był. Postanowiłam złożyć przeciwko niemu skargę, ponieważ naprawdę mnie zdenerwował i chciałam, aby wyszedł. Ponadto dałoby mi to powód do uzyskania zakazu zbliżania się do niego, ponieważ wyraźnie tracił rozum. W każdym razie udało im się go zabrać, a kilka minut później moja niania wróciła do mnie z moją córką, a ja dałam jej resztę dnia wolnego, ponieważ zamierzałam zostać w domu z moją córką. Chyba będę musiała wziąć jeszcze kilka dni wolnego od pracy, ale nie narzekam, bo mogę spędzić to z moją ulubioną osobą. Aktualizacja 3. Cześć, minęły kilka tygodni od ostatniego wpisu. Byłam bardzo zajęta opieką nad moim dzieckiem, a także postanowiłam zająć się nowym projektem. To było całkiem ekscytujące, ale oto sytuacja z moimi rodzicami i Scottem. Udało mi się uzyskać zakaz zbliżania się do Scotta. Na szczęście nie było z tym dużego problemu, ponieważ miałam nagrania z dnia, w którym mnie odwiedził, będąc pijanym, i zaczął robić awanturę. Gdy odkrył, że mnie nie ma w domu, przypuszczam, że moi rodzice spojrzeli na jego sytuację i postanowili mnie nie niepokoić, więc trzymali się z daleka. Ale moi byli teściowie poinformowali mnie, że po tym, co mi się przydarzyło, postanowili nie utrzymać kontaktu ze Scottem. Podobno miał trudności ze znalezieniem innych kobiet, chociaż naprawdę chciał założyć rodzinę. Nie może tego zrobić bez partnera, a nie podoba mu się pomysł adopcji. Więc może to wyjaśnia, dlaczego tak się zachowywał ostatnio, ale to nie oznacza, że muszę mu wybaczać, szczególnie po tym, przez co mnie przeszedł. A to obejmuje również moich rodziców. To nie znaczy, że przestali mówić o sytuacji, jednak nadal próbują źle mówić o mnie do moich krewnych. I to po prostu smutne, ponieważ to naprawdę nie działa. Wszyscy wiedzą, że to oni zrobili mi najgorszą rzecz możliwą, a teraz próbują udawać, że to oni są ofiarami. To tak nie działa i musieli to nauczyć się na własnej skórze.
Cieszę się, że nigdy nie będą mieli kontaktu ze swoją wnuczką. Po prostu na to nie pozwolę. Moja córka i ja będziemy prowadzić wspaniałe życie razem, bez nikogo, kto by nas niepokoił. I na pewno będę znacznie lepszym rodzicem niż ci, którzy byli moim przykładem.